I oto brać kozacka, nie mogąc czekać dłużej, rusza na redutę bronioną przez Zamościan. Kozacy otrzymują rozkaz bezpośredniego ataku na szable. Nie chce pierwszy polec w tej potyczce. Trwa walka. Drodzy Państwo, most trzeba utrzymać i odepchnąć kozaków, bo kiedy most dobędą, miasto padnie. Już dźwięczą szable. Zaczyna się bezpardonowa bitwa. Nikt tutaj jeńców brać nie będzie. Na śmierć, a nie na niewolę. Chorągiew upadła. Armaty dają ognia. Odepchnięci zostali kozacy od mostu. Zjawiła się polska husaria. A z twierdzy ciągle grzmią działa. Oddział, który stoi na, na prawej flance, ciągle mierzy do husarii z muszkietów. Aż dziw, że tak niecelnie.
Kozacy zbili się w grupy. Zobaczcie Państwo, obrona okrężna, stawali plecami do siebie i byli nie do odparcia, nie do ugryzienia. To bardzo mocna obrona, a kozacy w niej celowali. Ale oto, drodzy Państwo, obrońcy miasta, żeby wojska nieprzyjaciela nie dostały się do miasta, podkładają ogień na most. Kozacy uczynią. Okrzyki kozaków za murami miasta. I próbują muszkietami dostać obrońców. Bardzo często palono mosty, drewniane przejścia, żeby uniemożliwić atakującym zdobycie miasta. Dawno Zamość takiego oblężenia nie widział.
Przypadnij do ziemi!
Przypadli do ziemi atakujący. Nie mają się gdzie schronić. Wszystkie domy spalone i zniszczone przed szturmem. Ale jeszcze próbują może ukruszyć.
Przejdź, Małgosia, przejdź.
Oddziały kozackie z samopałami podchodzą prawie pod samą fosę. Sądząc, iż z tej odległości ustrzelą obrońców.
I kolejni odważni. I za chwilę padnie okrutny strzał. Ale jak widać, mało skuteczny. Ale osłabł atak muszkieterski. Tylko przeczekanie i znalezienie innej drogi dostania się do miasta. Nadwalone filary huśtają się. Trzeszczy most w posadach. I oto właśnie runął! Jeszcze husaria odpycha kozaków od murów, tak iżby nie mieli żadnych złudzeń. Dzisiaj miasto nie zostanie zdobyte. Za chwilę ucichnie bitwa. Zamilkną muszkiety. Szable wrócą do pochew. Drodzy Państwo, ja myślę, że powinniście nagrodzić brawami wspaniałych wykonawców tej inscenizacji. I po jednej, i po drugiej stronie. Przerwijmy ten bój, nic nie wniesie. Teraz jedna i druga strona uda się do obozu, by tam w zaciszu namiotów, przy dobrym trunku, a takimże jedzeniu obmyślać będą atak na dzień jutrzejszy. Kujawska Brać Szlachecka, Podolski Regiment Odprzodowy i Małopolska Chorągiew Husarska, Pracownia Reko, Lubelska Chorągiew Husarska, oddział atamana, Hetmana.
Dziwuje się stary Zamość, bardzo się dziwuje, że po tylu latach znowu wrócili tutaj rycerze, że znowu wrócili tutaj ci, którzy chcą pokazywać naprawdę ciekawą historię siedemnastego wieku. Drodzy Państwo, Zamość i ta impreza to jedna z większych imprez w Rzeczypospolitej. A wy macie naprawdę wielkie szczęście, bo macie ludzi, którzy kochają historię. Macie ludzi, którzy chętnie widzą nas, odtwórców historycznych w tym mieście. Żegnajmy zatem brawami odchodzących. Kozacy jeszcze będą szukać tutaj pewnych rzeczy, które pogubili. A my już pomału zmierzamy, zmierzamy do...